Maswerk to jest motyw geometryczny występujący w architekturze przede wszystkim kamiennej początkowo. Zrodził się on we Francji około 1220 roku. Stamtąd został, że tak powiem, przetransportowany na tereny dzisiejszych Niemiec. Na terenie architektury ceglanej on przyjmował różne formy, między innymi był ryty w tynku, ale także był wykonywany w materiale ceramicznym. Maswerkiem jest to, co zostało wykonane z podstawowych figur geometrycznych, czyli z koła, odcinka koła, z form trójlistnych, czworolistnych lub też takich dziwnych form rybich pęcherzy. Formy, które pojawiają się w maswerku ślepym, są formami iluzji okna, iluzji otworu okiennego. Stąd też te formy, które pojawiały się w oknach, zostają przejęte do maswerku, który jakby próbuje naśladować otwór okienny. Praca właściwie została skonstruowana, tom pierwszy dotyczy opracowania, właściwie to jest, powstał na podstawie zgromadzonych przykładów. Jest katalog, w którym zgromadzono wszystkie przykłady znane dotychczas rytych maswerków i część na podstawie tego katalogu została opracowana część analityczna. Ona się wpisuje właściwie, ta publikacja, w takie tradycje badawcze Józefa Frazika, Danuty Hanulanki, Ludwika Przymusińskiego do właściwie studiów nad badaniem detalu architektonicznego. To jest dosyć długa tradycja tutaj, kontynuowana chociażby też przez Jerzego Frycza.